Next time. Next time later. Na taras?
Tutaj.
Na taras może wejść tylko mały Antoś. Daj rękę.
Tak.
W tej chwili właśnie na taras. Po schodkach.
Ja chcę wejść.
A bloczki żeś na też tu odlewał? Te co tu tutaj są?
No to murowałem.
Tak. Sam. A ja.
Murowałem kupny.
Masz! Tata!
Nie!
Odłóż to, byku!
Nie odrzucałem.
No i po coś to rzucił, ja się pytam.
Ja wiem, że murowałeś, ale kupowałeś te bloczki, czy?
Tak, tak, to kupowane.
A wylewkę sam coś zrobił ktoś?
Tak. A tu jest ten. Takie płyty przyjdą na taras.
No, no. A okno kto ci montował? Sami fajne.
No my wykuwaliśmy.
Nie, nie pukajcie.
Ale kto montował ci?
Fotel jest!
No przyjechali i zamontowali.
Fotel jest! Mama, fotel jest!
No jest. Dziubuś, żebyś czasami tego nie rzucał, dobra? Chłopaku.
Ty wiesz, że te płyty, jak popada trochę śniegu i deszczu, to będzie na nich
Look. Look.
Ślizgie, nie?
No ale kto będzie w śnieg i w deszcz na nie chodził?
lodowisko, nie? Ty w lato popada śnieg i będzie na nich ślisko.
W lato popada śnieg?
Deszcz. To powinieneś kupić, no złe kupiłeś płyty, powinieneś kupić bardziej takie chropowate.
A te poślizgowe takie?
Ale każdy nam mówił, że my
No.
Nie, Bojku.
też do łazienki powinniśmy kupić
Bojku!
Co, synusiu?
takie, że
No ale myślę, ale do
Bojku!
antypoślizgowe, ale też kupiliśmy sobie poślizgowe i jakoś to żyje, wiesz.
łazienki.
Ale w łazience to nie.
Nie, to nie jest
Dam.
Co ty wyczyniasz, men?
Dom.
Zostaw to, dziudziulek.
Bo, dom.
Zostaw to.
No, dom.
Idziemy?
No, i so.
I ja się pytam, jak ty zejdziesz? No właśnie.
Kelly.
Nie zejdziesz.
Hi.
Musicie chyba wujaszek. A zobacz, jakie tam chmury idą. Czy to będzie burza lub coś takiego.
Open.
Jakie jest burza po angielsku? Żadne open.
Go.
Antoś, a jedziesz z wujaszkiem do USA?
Open.
Do Ameryki?
No, od Jesu.
No i coś to popsuł wziął. Wiedziałem, że to zrobisz.
To.
Nie można tak rzucać. Chodź, byku. Wujaszek cię weźmie. Ponurego, ponurego.
Ty, Michał, może on się wykąpać tutaj?
Nie, ja się w chałupie wykąpię.
Chodź tu.
Gramy w podania.
Mokre, mokre.
No to dobrze umyłeś.
No.
Nie umyłem.
To cykuś podej, no. Podej, podej ładnie.
Do wujaszka.
No podej wujkowi, no.
No.
Podej. Podej ładnie wujkowi. Ale czemu nie?
Moja.
No graj grzecznie z nami.
Zagrajmy mecza.
No ale podej wujkowi piłeczkę.
2 na 2.
No twoje, ale podej, no.
Moja.
Jak 2 na 2, jak ich jest 3.
No.
To 3 na 2.
Idź, w podania gramy na razie.
Będziesz rugby grał, mi się wydaje. Antoś. No. No, chodź.
A!
No chodź, no musisz chwycić piłeczkę, no. No. Nie, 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 no. No chodź, no.
Nie.
No, no. Podaj wujkowi.
No.
No co ty, dziubuś, robisz? Chodź piłkę z nami pograj.
Muszę wodę.
Gdzie to wodę jesisz?
To kwiatki podlej tu przy murze.
Tam. Nie muszę czapy sobie.
Borówkę podlej, borówka amerykańską.
Tu czapa.
Co? Tam nie, to tu podlej te borówki.
Tak, tutaj.
No musisz tu chycić.
Nie mogę.
No. Dobrą pies. Patrz, Stasiu ma piłeczkę, no.
Zobacz.
No.
Bitte skaka.
Ale co tam podlałeś, jak tam nic nie rośnie, byczku?
No podaj wujkowi, podaj wujkowi, kopnij.
Bitte losuję.
Nie no, to... Ale czemu?
Moja.
No twoja, ale...
Żadna twoja, w tej chwili tu podaj wujkowi.
Ja też muszę, też muszę.
Naucz się grać wspólnie.
No, gramy wspólnie, together, no.
Wodę.
Nie, do wody nie wolno, bo zrobi bam. Nie wolno.
I widzisz, dziubuś, nie będziemy ci podawać, jak nie będziesz umiał grać z nami.
No, no rzuć. No, kopnij wujkowi, no kopnij. No kopnij ładnie, no.
Mocno.
Mocno, no. Szał.
A, prawie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze popraw.
Jeszcze raz. No mocniej, no.
Z rozbiegu.
Rozbiegu, no.
No kopnij mocno. No.
Super.
Daj!
No teraz podaj Stasiowi. Nie złość się. Antosia, nie złość się. Weźmy nada zaraz do domu.
No podam ci zaraz, no.
No!
No, patrz. Tata ci poda, no luk. Można to.
Piłka do ciebie leci.
Piłka leci, no.
<laughs>
Agresywny. Łamie, no. I robię się bawił w water pub.
Nie polewaj taty.
Nie dawaj tu, cypę. Marnujesz wodę, wiesz. Woda jest bardzo droga.
<laughs>
Ja chcę się kąpać!
Bardzo. Zakręć się, no.
Widzisz? Widzisz? Nie zachowałeś czujności.
Nie byłeś czujny. Nie byłeś czujny, cypek.
Tata,
Nie puszczaj wody.
ja muszę iść pływać!
O!
Chcę pływać!
W misce chcesz pływać?
O!
A! <laughs>
Dobra, też.
Co?
Zgoń się.
No fajnie, śmiesznie. O, siusiak. Cyprianek ma siusiaka.
Co to sikam?
Nie Anton, Anton. Antek. Anton.
Ja sikam!
No.
Sikam! Tata, ja sikam!
No. O.
O!
Tata, ja sikam sobie. Ja sikam! Sikam!
Co ty robisz?
Sikam!
Jak ci leci? Jak ci leci, byczku?
Sikam!
Wiesz, że to będzie na internecie, jak ty sikasz? Tak, o. Zobacz, z tego ujęcia widać, jakbyś sikał. Ale sika małe.